Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobotę. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest powładaniem świni według chińskiego kalendarza i to właśnie świnka Chrum Chrum sponsoruje nam dzisiaj prognozę pogody tego naszego odcinka. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd dzisiaj objął ósmy urzędnik, a nazwa jego brzmi Zagrożenie. Moi drodzy, miesiąc dalej we władaniu metalowego smoka, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. Przypominam o pustym kursie księżyca, bo to bardzo ważna część składowa kalendarza lunarnego. Pamiętajcie właśnie, aby uwzględnić to zjawisko astrologiczne i astronomiczne, planując swoje codzienne czynności i aktywności. Wszystkie informacje na temat pustego kursu księżyca znajdziecie na dole w opisie filmiku, znaczy znajdziecie tam link, słuchajcie, do podcastu traktującego właśnie o pustym kursie księżyca na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. Rok dalej we władaniu drewnianego węża, drewnianego węża yin. E, przypominam również o horoskopach rocznych i loszu szczęśliwej wędrującej gwiazdy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty drewnianego węża yin. Moi drodzy, ósmy urzędnik. Zagrożenie. Słuchajcie, dzisiejszy dzień według Feng Shui jest przede wszystkim dniem dobrym na wszelkiego rodzaju takie praktyki duchowe, emocjonalne, duchowe przede wszystkim. Tak to nazwijmy, duchowe. Dzisiejszy dzień zaleca nam podejmowanie takich czynności, takich aktywności jak modlitwa, medytacja, ale słuchajcie, również jest to bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju prace wykończeniowe w domu. Dzisiaj możemy instalować na przykład urządzenia gospodarstwa domowego, czy ustawić łóżko zgodnie z zasadami Feng Shui. To również dobry moment na to, żeby wprowadzić odpowiednie remedia Feng Shui do naszej przestrzeni, ewentualnie zbadać ją, co się w niej po prostu dzieje. Coś, coś, coś na przykład mogło tutaj zostać przesunięte, przestawione i coś zaburza przepływ energii. Dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania dalekich podróży i podpisywania kontraktów, a także pochówku zmarłych. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, kozy i świni, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla bawołu, węża, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam Was na kolejne spotkania z Feng Shui.